W tym Tower Defense mamy do pokonania takiego nuba, taką świnię. Co? Lekarz mówił, że wszystko jest w porządku. W porządku jest, dobrze jest. Takiego miśka, albo nawet takiego pająka. Jak ja to przejdę, to jestem mistrzem. Żeby zacząć od najłatwiejszego nubka, trzeba wydropić oczywiście jakieś swoje minionki. O, proszę, jajco za 50 gwiazdek, a my mamy... A, no, 50 gwiazdek, bo ile możemy mieć?
Dawaj!
Mityczny! Mityczny! O. Rare. Rare. 78% to jest najsłabsze! Lekarz mówił, żeby się nie denerwować. Lekarz mówił, żeby się nie denerwować! No więc, kochane dzieci, ja wraz ze swoim samurajem idę na piętro numer 1. Zaraz zobaczymy, czy pokonamy tego nubka. O, normalnie jak w Toilet Tower Defense. Tu będą wchodzić, tu będą sobie iść i tu nie mogą wejść. Nie można im na to pozwolić. To co, sprawdzamy potworki? To ja klikam z rozpocznij grę. A wy musicie szybko kliknąć, bo już tyle brakuje, tyle do 500 tysięcy subów, no tak mało. Więc zaczęła się gra, szybko, ja tu postawiłem. Wy, mam nadzieję, też postawiliście suba z dzwonem. O, patrzcie, pierwsze nubki, ale ładne. Ten samuraj co im robi, patrzcie. Pa, pa, pa. Dobre! Dobry samuraj, a upgrade jest za 400. A ja mam 275! Mam 400! Upgrade! O, więcej bij! No, lej te nuby! Dawaj. Ej, on co tak wolno bije? No szybciej! Lecisz, lecisz z tymi nubami. Wydaje mi się, że musimy drugiego postawić. Pyk. O, i teraz dwóch będzie biło. Pięknie! O, o nie, o nie. Duch, duch, duch. Aaaa! Dziadu, nie! O, o. O, o, oni nie sięgną teraz. Ej, on jest zatruty. Nie, 5 życia mu zostało. 5 życia mu zostało. Stać mnie! Szybko! Dawaj! Jest! <laughs> Nuby, nuby! No, lejcie go. No nie, znowu ten głupi duch. Co tu się stało? Czemu ich tu tyle? O matko, o matko, szybko. Tutaj, samuraj. Dawaj! Lejesz, gościu! Dobrze. Tak jest! Jestem mistrzem! Bo te samuraje głupie są. Ile tu ich jest? Co to jest? Ale on wygląda ekstra, aż się zakochałem. Mój ty kochany. O nie, o nie. Nie! O, życie tracimy, życie tracimy, 60 mam! Jak ja mam sobie poradzić z tymi ciamajdami? Upgrade! Upgrade za 600, za 900! Wali! Dobra, on nie ma siły w ogóle, co on robi, nie? No ta, super. Upgrade, upgrade, proszę! Dawaj! Dasz radę, wierzę w ciebie! Jesteś zwycięzcą!
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Upgrade, upgrade, o nie, mam 929! O nie, nie wiem, którego zupgrade'ować. Tego! Pyk! A ten jest za 400. Dobra, zaraz będę miał 400. Upgrade!
Uda nam się czy... No lej to, lej to! To są jakieś jajca, nie? 10 HP mi zostało. I wielki noob przylazł! O matko, jak on wygląda! Aha, a te se gówniarze nie dadzą rady, nie? No banda nierobów! Ja nie wierzę, przegrałem. Ale dostałem kolejne 50 gwiazdek. Jak mi teraz nie dacie czegoś lepszego, to będę musiał wydać robuxy. O, o. No co jest? Co to badziewie jakieś jest? Tu mam nagrody. 10. Aha, i tyle. No i dobra, kupuję gwiazdki. 500 gwiazdek za 400 robuxów. Żebym ja nubka jakiegoś nie mógł pokonać. Nubka. Dawaj 10. I co teraz? O, samuraj. <laughs> Badziewie jedne. Znowu samuraj. O! Demon, ksiądz demon. Samuraj. O! Ale to dalej są rare. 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 Epic! Mam żołnierza! I rary, no nie wierzę. Co za badziewie! A gdzie legendarny? A gdzie sekretny? Gdzie mityczny? Ale mamy żołnierza. Zobaczymy, czy żołnierz sobie poradzi. Normalnie na pierwszy ogień. Żołnierz. Zaraz go upgrade'ujemy od razu. O! No i ty mi się podobasz, mój misiaczku, ty mój kochany. Zaraz na upgrade'a uzbieramy. Jak on rypie, ale no i to... No, elegancko, ziomuś. Widać, że wyszkolony. I upgrade. Ho, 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 ho. Wal śmiało w nobów. O, tego ducha, da radę, da radę. Normalnie easy. To patrz, kolegę ci postawię jeszcze. O matko, wyskoczył boss, lej go. Patrzcie, na maksa go zrobiłem. Dawaj. Lejżesz, nuba. Jakie bydle. Ubiją dziada, ubiją dziada, proszę, ubijcie dziada. Ile ma zasięgu? Jeszcze ma! Lać dziada! Dobrze! O, 1000 HP jeszcze. A, co tak dużo? O nie, on go nie będzie już bił. On go nie... Nie! Szybko. Dajmy księdza. Ksiądz! Upgrade, upgrade, upgrade. I żołnierza! Wal go! Dajesz nuba! Dobrze go, dobrze go! Tak jest! Wygrałem, wygrałem! A, to dopiero ten pierwszy nubek był, a jeszcze ta świnia i cała reszta. Dostałem jakąś mityczną urnę. A zobaczymy, co mi wyleci. O, mityczne! Za ile? 2,5 tysiąca, no oszaleli. Ty świnio! No chodź świnia, idę po ciebie. I zobaczymy, czy ze świnką sobie poradzimy. O, tutaj idą przy stole i będą... O, myślałem, że będą świnie jeść. Oni Robloxa postacie jedzą!
Dobra, tędy będą wchodzić. Tysiaka na start się Czemu oni idą dwie? Na dwie strony idą oszuści, dobra. Soldier tu pierwszy, upgrade od razu. Haha, dobrze. W którą oni stronę będą szli? Nie wiem! A, co to jest? Jak oni wyglądają? Podoba mi się to. Dobra, to od razu dwóch dziadów. O, już duchy od razu. No nie! One są za mocne! To co se idą raz w jedną, raz w drugą. No Ja cię kręcę, jakie oszustwo. Nie, no oni mają za dużo życia. Szybko, tego trzeba upgrade. Za 753 level mu zrobić. Dobrze, jest upgrade. No lać, ile on ma życia? Czemu 300? Wygnoje jedne obsmarowane smalcem. A! No, lać go! Lać go, dobrze. Ja muszę mityka, mityka 2,5 tysiąca. Ja cię kręcę. Może uzbieram? Dobrze, lej go, lej go, 2,5 koła czeka. Masakryczna mysz. Ale jaja, to jest myszka Miki, tylko że przerobiona. Horrorowa. O, zaraz będzie 2,5. Jest! Gdzie tego dziada? Gdzie tego dziada? Na początek go. Tutaj, tutaj. Tu! Dobra, bij go. O, ale pięknie. <laughs> Ale on bije. Po 450 leje normalnie. Patrzcie, jakie triki robi z Ameryki. <gasps> A nie, bo on nie jest Ameryka, on jest jakiś taki anime japoński. Czyli to są triki z Japonii. Dawaj triki z Japonii, dobrze. Ale pięknie. Już mnie stać na kolejnego. No i elegancko. Postawimy sobie drugiego. Dobra, drugi niech tu stoi. Ja cię kręcę, się teperoltuje. Patrzcie, on tu stoi, a zaraz będzie tam stał. No i coś mi się nie teperoltuluje. O, ale zrobił trika. Dobrze. Ale to jest eleganckie, ja cię kręcę. Dobrze, lej go. Ha, ha. A to one jeszcze cały czas siłę... Co jest? One boosta jeszcze jakiegoś dostają. Ja cię kręcę. Soldiera na maksa. O, ale teraz leci. Easy. W razie czego tutaj postawimy, no, ochroniarza, żeby ochraniał, tak? Jeszcze upgrade tutaj żołnierzyka. Dobra, one wyjść stąd nie mogą. <laughs> Hehehe. Dobrze, czekam na świnię. Dawaj, świnio, chodź tu. Ale elegancko. O, i kolejnego dziadygę mogę postawić. O, świnka! Ty, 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 ty. Świnka Peppa. Chodź, chodź, świnio. Ale jaja. Te co robią? Ja cię... Ale go miotają. Świnia noob! I kolejną skrzynkę dostałem toksyczną jakąś. Elegancko! Nie, rzadka urna, że rzadki mi wyleci. Nie. Rzadka to może być kupa. To jest najgorsze, te rery są mech. A co leci z premium urny? Premium urna za 150. Uwaga, zaraz zobaczymy. Bo teraz idziemy kolejnego dziada pokonać. Ale bez was to nie pokonam, bo zobaczmy premium. O, i tu są jakieś procenty. Ja to otwieram, wy klikacie łapę w górę na szczęście, suba z dzwonem na szczęście. Nie wiem, czy wiecie, że to tak działa, ale jak teraz nie klikniecie łapki ani suba, to wtedy wy nie będziecie nigdy mieli szczęścia, tylko pecha, a ja bym nie chciał tak mieć. Więc uwaga, musicie kliknąć razem ze mną i...
Rare. No i co ja lekarzowi powiem, że mam się nie denerwować? Jak mam się nie denerwować?
Uspokój się.
Dobra, ale mamy naszego kochanego mityka. A mityka żaden potwór nie tyka. I teraz jak pokonaliśmy świnkę Peppę, to jest kolejny pokój z szefem świnki Peppy. No to wjeżdżamy windą, proszę bardzo. O! Ciekawe, ile mamy na start. Ej, to jest ten sam pokój. Na start mamy 1250. Czemu nie mogę tego tu postawić? Co jest? Ej! Co się stało? Dobra, coś się zepsuło. One idą w ogóle w drugą stronę tam. <gasps> Tutaj! No dobra, no pomyliło mi się, no co? No skąd miałem wiedzieć, że tu się wchodzi? Teraz za drugim razem <laughs> będę wiedział. A czyli wchodzą stąd i stąd. A cwaniaczki z zamrażarki przyłażą. To tak, jeden ziomek tutaj i drugi ziomek tutaj. O! I tego od razu upgrade'ujemy. O, pięknie, elegancko, strzelaj, strzelaj. O, już się zaczyna, już się zaczyna. Poczuję 2,5 tysiąca na tego super. Dobrze, upgrade, pięknie, jedziesz. A! Duchy! Duchy, nie mam pieniędzy, strzelaj! Dobrze, walisz, walisz. Nie! Co cia majda jedna, no. Ja cię kręcę, no wal! I o co tu się dzieje? On nie da rady, nie! O matko, ale tu jest przypał. Upgrade. Tego też trzeba zupgrade'ować. No strzelaj, rzeź! Nie wierzę, no nie dadzą rady. Lamusy jedne. No upgrade, no! Nie! Co tu się dzieje? Strzelać, strzelać, strzelać! Ciamajdy! Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. O, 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 duże o, o. 1300 upgrade! Dobrze, strzelaj w myszy. Ja, co tu się dzieje? Tu jest już hardcore. Nie! <laughs> Głupia gra! Głupia, bo nie mam żadnej legendy. Dobra, na legendę ile jest? 5%. Dobra, kupuję. Kupię se za 750 robuxów. 1000 gemów. Uwaga, odpalamy 10. I teraz po rare, rare, rare. No i epic, rare, rare, rare. No czy to są jakieś jaja? Wszystko przez was! Bo mi stoją tu i zasłaniają. Odsunąć się. O, teraz mi nikt nie zasłania. Kolejne 10. Rare. Nie. Ja oszaleję. Jakie rare'y? Co jest? Nie, nie, że! Witaj, znowu rare. Ja przypominam, że wydałem tylko 700 robuxów. I znowu moje dziecko nie będzie miało co jeść przeze mnie. Dobra, ta miesiąc wytrzymała, to i kolejny dzień też wytrzyma. A, ale tu można ulepszyć. Mam dwie te czaszki. Ulepszamy oczywiście, że mojego mityka. O, i co się O, 10% więcej ma range'a, okej.
No i kliknąłem jeszcze raz i 15%. Ja chciałem innego wybrać. Dobra, przybieram inną taktykę. Tutaj trzeba tak postawić. Tego pyk, upgrade. Tego też zupgrade'ujemy. I tego też. Dawaj, dalej, dalej, dzidzia. O, może się uda. Co tu się dzieje? Ten za wolno bije, ten to jak bije to... No co za ciamajdy, ja nie wierzę! O! O! Dobrze! No, epickie soldierki to są piękne. Upgrade. Dobrze. Dawaj go, dawaj go! Nie! No i te myszki głupie. Ja nie wierzę, ta gra jest głupia, trudna. Za 2,5 tysiąca, za 2,5 tysiąca. A! Dawaj, misiu, pysiu! Jest! Dawaj! Czary mary rób! A! Nie! Miałem mitycznego, no. Dobra, zostało mi 20 HP, ale tu upgrade'uję, daję radę. Dawaj go! Lej dziada! Upgrade. No walcie dziadów, no nie wierzę, tu uciekają, no. Ja cię, co tu się dzieje już pod samymi drzwiami. Jest! Jest zaraz drugi mityk, drugi mityk. O tak, teraz są dwóch. Ha, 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 ha. Dobrze. Upgrade, upgrade, upgrade. Dobrze. Moje misie pysie. Co tu się dzieje? Ja chyba bym postawił trzeciego mityka. O, 20 HP mamy, co tu się dzieje? Upgrade mityka kosztuje 5500! Dobra, za 5,5 koła zaraz zrobimy upgrade'a. O, tak, jest upgrade! O, dobrze! Ale on teraz będzie bił po 800, a nie tak jak ci po 500. O, idą 12 wave, to zaraz będzie boss! Zaraz przyjdzie szef wszystkich szefów! Idzie, tam jest! Świnia idzie! O matko, o matko, o matko, bicie, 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 bicie. Kolejny mityk, kolejny mityk! Jeszcze jeden. O, ale teraz będę miał mityków! Dobra, easy. Nie, 15 tysięcy ma szef. Ile? To jest on? O nie, to jest i świnia, i szef! Czy ich pogrzało? Czemu oni mają tyle życia? O, ja nie wiem, co ja mam postawić teraz. Pyk, upgrade, upgrade. Padnij no! Dobrze, dobrze, świnia, walcie, mityki moje! Jazda! Dobrze, chiefa bić, bić szefa! Szef wszystkich szefów! Krzysiu Jarzyna ze Szczecina! Nie ma Krzysia! Uj, dostałem dwie urny. Epickie, dobrze. O, chyba go miałem. <laughs> A tego? Miałem czy nie miałem? No też go miałem, no nie wierzę. Ale czy uda mi się pokonać kolejnego dziada? O matko, znowu przez dwa wejścia. Mamy na start 1500. O nie. Trzeba zrobić pyk i go zupgrade'ować. No dobra, walniemy tego też. Ale on jest głupi, bo rzadko bije. O. Nie. No nie! No i super, przepuszczają. Nie. Czy to jest jakiś żart? Ile wy przepuścicie jeszcze? Ja nie wierzę. 50 życia mi zostało. Ja się załamię. Jakby mnie na pieniądze nie oszukali, to bym wygrał. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.